Cześć, witajcie w kolejnej części podróży po Kornwalii. W poprzednim odcinku odwiedziliśmy Tintagel i odkrywaliśmy tajemnicę malowniczego zamku. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do urokliwej wioski rybackiej Bostcastle. W następnych częściach naszego vloga zajrzymy także na Górę Świętego Michała. Jest to skalista wyspa z gotyckim zamkiem. Odkryjemy piękno plaży i zatoki Kynance Cove, najczęściej fotografowanego miejsca w regionie. W Saint Nectans będziemy podziwiać ukryty w lesie wodospad. Następnie udamy się na krańce Kornwalii, do Land's End, czyli do najbardziej wysuniętego na zachód punktu Wielkiej Brytanii, oraz na południowy jej kraniec, do Lizard Point. Zapraszam na kolejny film. Bostcastle to niewielka miejscowość położona na wybrzeżu Kornwalii w południowo-zachodniej Anglii. Jest oddalona zaledwie dziesięć minut drogi od Tintagel. Można więc połączyć te dwa miejsca w jedną całodniową wycieczkę. Miejscowość licząca zaledwie siedmiuset stałych mieszkańców co roku przyciąga tysiące turystów, nie tylko z Anglii. Jest to idealne miejsce wypadowe do spacerów i jednocześnie oferujące piękne widoki na morza i wybrzeże. Ale w dwa tysiące czwartym roku Bostcastle bardzo mocno ucierpiało na skutek powodzi. Płynąca przez Bostcastle rzeka Valency na skutek intensywnych opadów deszczu wylała, powodując znaczne zniszczenia w miejscowości. W wyniku tej tragedii wiele budynków zostało całkowicie zniszczonych. Natomiast społeczność Bostcastle zjednoczyła się i pracowała intensywnie nad odbudową tego miasta. Szkody wyrządzone w wiosce i otaczających ją terenach zostały doskonale naprawione, zachowując charakter miejscowości. Dzisiaj nie widać śladów po tych zniszczeniach. W Białym Domku obok historycznego portu znajduje się jedno z najpopularniejszych, niezależnych muzeów Wielkiej Brytanii, które jest poświęcone historii czarów i magii. Muzeum Witchcraft and Magic szczyci się obecnie największą na świecie kolekcją artefaktów związanych z czarami. Znajdują się tam informacje na temat magicznych wierzeń i praktyk z wielu kultur całego świata.
Poziom wody w kanale i porcie zmienia się wraz z odpływem i przypływem morza. I aby wypłynąć w rejs z portu, trzeba czasami trochę poczekać. Albo radzić sobie na własną rękę. Idąc wzdłuż koryta rzeki w wąskiej dolinie, dochodzimy do krętego, skalistego wejścia do morza. Opuszczając Bostcastle, wspinamy się coraz wyżej na klify i kierujemy się w stronę Villa Park. Spacerując coraz wyżej nad poziom morza, odkrywamy coraz wspanialsze widoki. Bostcastle leży na trasie South West Coast Path, jednego z najpiękniejszych szlaków turystycznych w Anglii. Ścieżka południowo-zachodniego wybrzeża Anglii to trasa o długości tysiąca czternastu kilometrów. Jest to najdłuższy z angielskich szlaków turystycznych. Trasa zdobyła wiele międzynarodowych nagród, a podróżowanie nią oferuje naprawdę wyjątkowe wrażenia. Jeśli chcielibyście pokonać cały szlak, przemieszczając się naprawdę szybkim marszem, to taka podróż zajmie około trzydziestu dni. Ale tutaj nie chodzi o pośpiech, ponieważ warto delektować się każdym kilometrem wędrówki. Większość turystów dzieli pokonanie całego szlaku na kilka etapów i wyjazdów, pokonując tą trasę w ciągu kilku lat. Jeżeli interesują Was informacje na temat Kornwalii oraz praktyczne wskazówki dotyczące tego regionu, zapraszam na nasz blog. Adres znajdziecie poniżej w opisie filmu. Na szczycie cypla stoi wieża widokowa, obecnie wykorzystywana przez Straż Przybrzeżną. Jest to mała wieża, która znana jest jako punkt widokowy Villa Park. Została zbudowana na początku dziewiętnastego wieku. Opisywano go jako dom letni albo dom widokowy, ponieważ jego lokalizacja zapewniała wspaniałą panoramę i była idealnym miejscem na rodzinny piknik. Można tu spotkać półdzikie kuce żyjące wolno na klifach.
Zatoka, znajdująca się bezpośrednio poniżej klifów Villa Park, znana jest wśród żeglarzy i niechlubnie zasłynęła z kilku katastrof statków. Jedna z największych tragedii wydarzyła się w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku, kiedy to statek Jesse Logan osiadł na mieliźnie. Wówczas zginęła cała załoga. Spacer po klifach w okolicach Bostcastle oferuje niezapomniane wrażenia. Przy odrobinie szczęścia, kiedy dopisuje pogoda, jest to też świetne miejsce dla miłośników fotografii. Na koniec wycieczki spróbowaliśmy tradycyjnego Cornish pasty, czyli sporego nadziewanego pieroga. Występuje on w kilku wersjach, natomiast na nasze szczęście był dostępny w wersji wegetariańskiej. Jeśli spodobał się Wam nasz film, to pamiętajcie o łapce w górę i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję Wam za wspólne oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.